Co należy zrobić w tej sytuacji? No ja powiem tak, pozwól innym się wyrazić, pozwól innym się wypowiedzieć, ale po prawdzie mówiąc, skoncentruj się na stabilizacji swojej energii, stabilizacji swoich emocji. A to jest bardzo ważne dla Ciebie, żeby w tym czasie nie ulegać żadnym prowokacjom, żeby nie wchodzić w żadne konflikty, dyskusje, bezsensowne dyskusje, które nie przynoszą rozwiązań i nie przynoszą zrozumienia, tylko wręcz odwrotnie, tak? Pogarszają Twój stan. Królowa Denarów mówi o tym, że uzdrowisz tę sytuację, uzdrowisz ten moment w swoim życiu, jeżeli bardzo mocno zadbasz o siebie, o swoją energetykę i jeżeli nie będziesz ulegać impulsom. Tak? Czyli spokój, stabilność i brak działania pod wpływem emocji. To przyniesie Ci ulgę i rozwiązanie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.